Witam wszystkich. Na dzisiejszym nagraniu chciałbym Wam przedstawić stojak na rowery. W moim przypadku będzie to na cztery rowery różnej wielkości, od górskiego, od B M X-a po takie terenowo-szosowe, czyli różnej gabaryty, dla młodszego, dla starszego. E, chciałem Wam mniej więcej pokazać, jak to wygląda, e, rozmiary, e, jakie zrobiłem odnośnie budowy tego wszystkiego. Postaram się pokrótce Wam e, przedstawić, pokazać, żebyście mogli sobie ewentualnie sami zrobić, jeśli macie troszkę żyłki majsterkowicza. Chciałbym Wam troszkę opowiedzieć odnośnie informacji technicznych, wymiarów, jakie odległości, długości tych prętów są. Chciałem też zaznaczyć i przeprosić, nie udało mi się nagrać, materiał się po prostu nie nagrał przygotowywania, zespawania tego wszystkiego, czyli muszę Wam jakby na gotowym elemencie opowiedzieć, przedstawić, ale myślę, że postaram się Wam na tyle dokładnie poopowiadać, żeby po prostu każdy mógł z Was ewentualnie sobie samemu coś takiego zrobić. A tak jak wspomniałem, jeśli ktoś troszkę ma żyłki majsterkowicza, myślę, że dla niego to większego problemu nie będzie. Wykorzystałem do, do tego stojaka pręty, które mi akurat, które miałem. Są to żebrowane dwunastka i dziewiątka. Postanowiłem je wykorzystać, żeby po prostu nie leżały sobie, nie, nie rdzewiały, a, a stojaczek akurat się przydał. Czyli tak, e, jeśli chodzi o długość całego stojaka, zrobiłem go na sto dziesięć centymetrów. Szerokości pięćdziesiąt pięć i pół, pięćdziesiąt sześć centymetrów. Tam pół centymetra nie gra za bardzo różnicy, wiadomo, to są jakieś marginesy błędu. Przy spawaniu też troszkę może Wam gdzieś uciec. No wiadomo, to są warunki, warunki jakieś tam domowe, no ale staramy się, wiadomo, wszystko robić w miarę dokładnie. Czyli podstawę jakby mamy zrobioną. Myślę, że to będzie pierwszy element, który warto by sobie pospawać. Ważne, żeby zachować sobie kąty proste. Ja do tego używałem takich spawalniczych magnesów, które po prostu wykorzystywałem do spawania, przykładając najpierw dwa pręty do siebie, żeby zachować kąt prosty. Za chwilkę Wam pokażę przy kolejnych elementach ewentualnie jak one służyły. Czyli tak, najpierw sobie spawamy podstawę, obrys, prostokąt. Później radziłbym Wam sobie zrobić elementy pionowe. Jak zachować pion? Najprościej, jeśli będziecie mieć już podstawę, dwa kątowniczki spawalnicze przyłożyć do siebie, czyli one, wiadomo, ustawią Wam kąt prosty. Hepnąć sobie, złapać sobie spawem delikatnie w dwóch, w dwóch miejscach Z jednej strony, z drugiej strony, czyli będziecie mieć wyprowadzony pion. Jaka jest wysokość? Czyli weźmy sobie od tej podstawy, którą mamy, bez nóżki, ponieważ nóżkę dospawowałem później. Tak jak mówię, wykorzystywałem elementy. Musiałem też brać poprawkę, żeby maksymalnie wykorzystać sobie elementy, które miałem, czyli długości. Tutaj robiłem z jakichś ścinków, odpadów, troszkę są pod skosikiem, zrobiłem tak też jakąś taką podstawkę, żeby to się bardziej trzymało stabilnie. Tak jak mówiłem, zrobiłem to na własny użytek, wykorzystywałem maksymalnie, staram się wykorzystać różne elementy, które, które mi pozostawały. Czyli tak, podstawę mamy, żeby piony musimy sobie uciąć na pięćdziesiąt jeden centymetrów, pięćdziesiąt jeden centymetrów wysokość, dwie sztuki takie pręta. I je przyspawamy pod skosem. Jeśli będziemy mieć przyspawane, kolejnym elementem jest ten element górny. On też jest na sto dziesięć centymetrów. Możemy go ewentualnie sobie najpierw przyspawać razem z tymi bocznymi i później złapać tylko do samego dołu tutaj. Pamiętajmy oczywiście, żeby wszędzie zachowywać kąt, kąt prosty, żeby był. To jest, to jest ważna sprawa, żeby ewentualnie później fajnie nam to zgrywało. Czyli jeśli mamy już zrobioną podstawę dół, tutaj te elementy pospawane. Ja radziłbym sobie też, jeśli będziecie spawać, tutaj wszystkie te elementy, które dochodzą do siebie, zacinać. Wiadomo, jeśli mamy tutaj kąt prosty dziewięćdziesiąt stopni, zacięcie pod kątem czterdzieści pięć stopni, plus minus, wiadomo, resztę zalejemy spawem. Także tutaj byłyby elementy, które byłyby u góry. Czyli tak, mamy spód, mamy bok tutaj zrobiony. Na samym końcu zostają nam elementy tutaj te poprzeczne, gdzie będą wjeżdżały sobie koła. Czyli wiadomo, jeśli tutaj mieliśmy na te pięćdziesiąt pięć i pół centymetra, w środek musimy sobie już dociąć, to już zobaczymy, jakie elementy nam powychodzą. W tym wypadku to są pięćdziesiąt trzy centymetry, pręty żebrowane, tak jak mówię, wspomniałem wcześniej, ja wykorzystałem pręty dwunastki i dziewiątki żebrowane. Jaka odległość tutaj w środku? Musicie sobie zmierzyć koło, jakie akurat macie, czy to są górskie rowery. Tutaj, jeśli chodzi o standardowy jakiś górski rower, to około pięć centymetrów ma szerokości. Wiadomo, kolarki czy, czy jakieś tam terenowo-szosowe będą miały odpowiednio mniej. Musicie sobie dobrać, jakie macie rowery, wtedy sobie ewentualnie zrobić. Ja zrobiłem tutaj plus minus jakieś cztery osiem centymetra.
cztery i pół, pięć. Też zrobiłem sobie różne szerokości, bo tak jak widzicie mam różne też rowery z różnymi oponami, żeby można było sobie ewentualnie włożyć e, każdy rower w odpowiadającą e, tutaj szczelinę. E, Czyli jeśli mamy już podstawę wyspawaną, elementy, robimy sobie dół tutaj poprzeczki. Tak jak mówię, odległości są, musicie sobie oszacować sami, jak Wam najlepiej będzie to wychodzić. No i później wiadomo, też musimy zrobić tutaj odpowiednie szerokości, podobne jak do dołu, żeby Wam wychodziło. Też sobie odmierzamy pręty, docinamy, czyli jak już mamy tamto pospawane, spód pospawane, pierwszego sobie przyspawujemy tutaj te zewnętrzne elementy, żeby to się już jakby wszystko trzymało. I później dopiero spawamy sobie te środkowe elementy. Docinamy. Myślę, że to nie jest jakoś bardzo skomplikowane, wiadomo, troszkę, troszkę trzeba się przyłożyć, trzeba troszkę, troszkę inicjatywy. Jeśli chodzi o wysokość nóg, jaką ja zrobiłem, to będzie jakieś dziewięć i pół do dziesięciu centymetrów. Myślę, że to jest wystarczający element do, do standardowego. Wiadomo, jeśli macie jakieś potrzeby swoje do innej wysokości, czy niższe, czy wyższe, niższe, to, to obawiam się, że może być troszkę problem tutaj z włożeniem opony rowera. Może zademonstruję, jak to wygląda teraz z rowerkami. Jak widzicie, rowery pasują, jest wszystko dopasowane. Odległości tutaj, ja tutaj biorąc od jakby środka do środka, w moim przypadku jest to jakieś trzydzieści cztery centymetry. Myślę, że trzydzieści cztery trzydzieści pięć centymetrów od środka do środka byłoby wystarczające. Będzie się Wam na pewno to wszystko fajnie układało. Nie powinno być problemu. Tak jak mówię, możecie troszkę sobie szersze zrobić. Wiadomo też, nie mogą być za luźne, bo wtedy rower będzie się po prostu przewracał na boki. Myślę, że, że taka podstawowa informacja odnośnie tego. Dziękuję serdecznie. Jeśli podobało się, poproszę o łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, aby się rozwijał i, i można było Wam dalej prezentować różne, różne rzeczy, różne elementy, różne ciekawostki z majsterkowania, z podróży i tym podobne. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się, cześć.